Siemaneczko, z tej strony Karol. Dzisiaj na biureczku mamy Packard Bella P A V osiemdziesiąt chyba, coś takiego. Eee, co tutaj się dzieje? Co tu mamy? Taśma od matrycy, coś nie bangla. Nie wiem, czy będzie to widać. Spróbuję pokazać. Jak dotykamy, wszystko się mieni, mruga. Spróbuję go rozkręcić i zobaczyć, co jest pięć. Mam nadzieję, że uda się to zrobić bez zakupu nowej taśmy, ponieważ ciężko już taką dostać. Szukałem nawet na jakichś tam chińskich portalach, nigdzie tego nie ma. Same matryce pozostały tylko do tego sprzętu. Także coś tam może jeszcze nagram, jak się uda.
No i udało się rozkręcić. Było ciężko, bo malutki sprzęcik, trzeba było uważać, żeby nic nie popsuć. No, pokażę wam tą taśmę, którą postaram się zrobić za chwilę. No, pewnie jej nie będzie widać, bo
Sprzęcik mam lipny do nagrywki. No, chyba nie złapiemy kontrastu, trudno. W każdym razie, no to chyba jest źródło tego problemu.
postaram się to poprawić. No i zobaczycie efekty później. Okej, udało się zrobić. Zaloguję się, zobaczymy. O, na tym będzie dobrze widać. Spróbuję poruszać. Nie wiem, czy widać. Mam mamuśki aparat, trochę lipa, <laughs> ale no działa.